Tele WałeSHOP przedstawia. Jesteś niewesoły. Twoje imprezy to porażka. Chciałbyś uświetnić swoje wesele, komunię czy imieniny, a nie stać cię na Rolling Stonesów.
Zamów noblistę za jedyne 49 900 euro. Przyjdę i dam wykład, o czym tylko chcesz.
Prezydent swoim przemówieniem sprawił, że żyje mi się wspaniale. Znalazłam narzeczonego. I wybieliły mi się zęby.
Jeśli dorzucisz jeszcze symboliczne 9900 euro, mogę również zagrać z tobą w kółko i krzyżyk dużym długopisem. Mogę zrobić dzieciom kinder niespodziankę. Wystąpię w fajnym kapeluszu i powiem juhu! Albo zrobię stójkę na pedałach.
Jesteśmy tacy szczęśliwi.
Znów smakuje nam jedzenie i czujemy zapachy.
A ja wyleczyłam się z hemoroidów.
Jeśli zadzwonisz do mnie w ciągu 5 minut, przywiozę fajne dziewczyny. Gratis. Tele WałeSHOP. Dzwoń teraz. Lech Wałęsa. Nie chcę, ale przyjadę.